Heaven could be anywhere. I can read the signs. I'm in way too deep again.
<laughs> Mam nadzieję, że mój statyw nie runie. Cześć kochani, witajcie w nowym filmie. Zrobimy razem makijaż, chciałam też z wami pogadać. To będzie makijaż domowy dla osób, które mimo że pozostają w domu i tak chcą się umalować. Ja mam bardzo różne dni, czasami się maluję, czasami nie. To też zależy od tego, czy planuję nagrania jakichś konkretnych odcinków na YouTube. I zanim się pomaluję, a w ogóle mam na sobie koszulkę z lata. Dlaczego? Bo mam taką fanaberię. Mamy okno otwarte, więc może być głośno. Chyba ktoś na motorze przyjechał. Słuchajcie, podczas kwarantannowych porządków znalazłam naszyjnik Ani Kruk, który dostałam od Shiny jakieś, nie wiem, pół roku temu. I pomyślałam sobie, że mogłabym go dzisiaj założyć. Bo on chyba będzie mi pasował do tej stylówki. Bardzo lekki. Fajnie wykonany. Nie wiem, jak to jest możliwe, że on był, słuchajcie, w spiżarni w kuchni. W spiżarni w kuchni, tak dobrze słyszałyście. Więc to jakieś po prostu nieporozumienie chyba, że go tam prawdopodobnie ja schowałam, chyba że to ktoś inny, nie wiem. Ale raczej ja jestem znana z takich akcji. Jestem w ogóle dzisiaj trochę zamulona i od rana tak jakby wyznaczyłam sobie różne cele do zrealizowania. Bardzo ładny, taki delikatny. Dobra, zostawiamy go, tylko tu się trochę, o, wykręca. Tak, obudziłam się i powiedziałam sobie nie. Nie ma takiej opcji, trzymam się planu, ponieważ od wczoraj zaczęłam wpisywać pewne rzeczy do kalendarza, tak żeby te dni miały dla mnie większą wartość. Ponieważ początek tej kwarantanny i akcji Zostań w domu potraktowałam bardzo luzacko, dużo czasu po prostu poświęcałam na nic nie robienie i parę dni minęło i stwierdziłam, że wystarczy. A jeżeli mówię niewyraźnie, to dlatego, że mam szynę na dolnych zębach, która naprawia moją żuchwę i naprawia mój szczękościsk. Dziękuję za uwagę. Mówię o tym, chociaż i tak na pewno znajdzie się jakaś duszyczka, która to skomentuje, ale o tym zaraz. Produkt idealny na teraz to krem BB. Lekkie krycie, nie zapychamy porów, ujednolicamy koloryt i ta buzia po prostu wygląda ładnie. Teraz jak się nie możemy opalać, jak ktoś nie używa samoopalacza. Ja co jakiś czas używam, co widać zdecydowanie po moich dłoniach, muszę to dopracować. Chociaż fajnie się wymywa, jak często teraz myjemy ręce.
<laughs> Są plusy. W każdym razie użycie niewielkiej ilości kremu BB sprawia, że czujemy się lepiej. Ja jakiś czas temu dostałam dużą paczkę od Bourjois z różnymi podkładami od nich i ten krem BB, ja mam go w kolorze 02 medium, jest po prostu sztosem. Jednocześnie, kurde, nie mam tutaj tego podkładu. Podkład Healthy Mix, który kiedyś uwielbiałam, teraz się u mnie w ogóle nie sprawdza, bo bardzo szybko mi się z twarzy ściera. Nie wiem, co się stało, czy oni zmienili formułę, czy co. Ja ten krem BB nakładam sobie gąbką, boho blenderem, można oczywiście zrobić to też ręką. Nie mam wielkich jakichś strasznych worów pod oczami, więc mogłabym też nałożyć go w tę strefę, bo te kremy BB są na tyle lekkie, że one nie obciążają tej delikatnej skóry. Chyba jamnik sąsiada szczeka. Już poznaję te psy, słuchajcie, po szczekaniu. I teraz, słuchajcie, jeżeli chodzi o komentarze, to bardzo dużo dziewczyn, pięknie pachnie w ogóle ten krem BB, świetny on jest, uwielbiam go. I to jest anti-fatigue. 24 godziny nawilżania, on ma witaminy, nie, naprawdę jest super. I co chciałam rzec, bardzo dużo twórców teraz się znowu wypowiada na temat okropnych komentujących. Ludzi, którzy nie mają co chyba zrobić ze swoim czasem i przychodzą po prostu zjechać wszystko, co się da, pohejtować, wyładować swoje frustracje. I ja wam powiem tak, ja się z tym liczyłam, bo zawsze tak jest. Zawsze najwięcej takich chamskich komentarzy, chociaż u mnie ich jest naprawdę mało, ale jak już się pojawiają, to albo w święta, albo w niedzielę. Czyli w dni, w które człowiek spełniony, szczęśliwy, ma obok siebie rodzinę, spędza z nią czas i to jest ta wartość. A osoba sfrustrowana po prostu przychodzi do neta się wyżyć. I to jest wszystko, co ja powiem na ten temat. U siebie też zauważam teraz nasilone komentarze, takie no na maksa czepialstwo, trzeba uważać na słowa i w ogóle. Ja nie będę uważać na słowa, ja będę robić swoje. Ja już to powiedziałam na Insta w kontekście innej rozmowy, że dla mnie usunięcie komcia to są 3 sekundy, więc dziwię się tym osobom, że im się po prostu chce to pisać i w momencie, w którym piszesz, przecież masz złe emocje w sobie i nimi się żywisz, no ale to jest ich wybór. Mój wybór jest taki, że po mnie to totalnie spływa, naprawdę po mnie to spływa, nie ma co się wysilać, nie męczy mnie to, ja po prostu usuwam i robię swoje i skupiam się na cudownych ludziach, którzy tutaj są przede wszystkim. I teraz nałożę jakiś cudowny korektor i mam tak, albo lekki Healthy Mix, albo mocny Revolution Conceal and Define. Czy ktoś pamięta, jakiego kultowego produktu to jest odpowiednik? Bo nie mogę sobie przypomnieć.
Ej, wiem, co sobie nałożę. Żeby, wiecie, nie było, że samo Bourjois. Lovely, No More Dark Circles. Super on jest. Naprawdę. Bardzo fajny, leciutki, nie wchodzi w zmarszczki i też tani, łatwo dostępny. Tutaj sobie trochę tylko rozjaśnię. Także powiem wam tak. Mój makijaż domowy, tak zwany, jest bardzo prosty. Przede wszystkim ujednolicam sobie cerę. I co? I podkreślam oko tuszem. Czasami sobie nałożę delikatnie jakiś cień. Może dzisiaj... Serio? Nie no, muszę chyba zamknąć to okno. Cicho! Może mu kiełbasę rzucę i przestanie szczekać, bo się nią zajmie. Ale nie dorzucę tak daleko. No dobra, teraz będzie lepiej. I teraz tak, moje brwi, które już powinny być odświeżone, bo ja mam makijaż permanentny, nigdy, nie nauczę się, nigdy. Poprawiam sobie kredką Total Temptation, kolejna kredka, której używam najczęściej, jeżeli chodzi o brwi. Ja tak naprawdę wyjeżdżam sobie oczywiście poza brwi, żeby nie było nudy, a tak na serio to chodzi o takie podkreślenie, dorysowanie kilku włosków, bo tak naprawdę zobaczcie, no ten kontur, kształt brwi cały czas u mnie się utrzymuje, a ja robiłam te brwi, Jezus, nawet już nie pamiętam, to było tak dawno, że nie pamiętam, moja pamięć tam nie sięga. Ale nie wiem, z 1,5 roku temu? Kto to wie? Kto to pamięta? Musiałabym na YouTubie po prostu znaleźć ten filmik, bo na pewno to nagrywam. Ja sobie lekko przyczeszuję, a robię dzisiaj lekki makijaż, bo za chwilę będę nagrywać film na kolejny dzień. Mam nadzieję, że fajny. Zobaczcie, jak moja cera ładnie wygląda. Tak mega naturalnie. Nie widać, żeby miała podkład, a jednocześnie zniknęły przebarwienia. Jest bardzo nawilżona. Nie no, to jest sztos. I on mi się nie zdrapuje z nosa. A z tej samej serii podkład, który kiedyś uwielbiałam, po prostu dramat. No dramat. Nawet nie, że średni, tylko nie mogę mu zaufać. Bo jak można było wychodzić z domu i jechałam gdzieś, gdziekolwiek, to nie mogłam go mieć na buzi, bo wiedziałam, że on mi się zmarzy i będę wyglądać, jakbym się spociła albo coś takiego. Sypki puder jęczmienny z Ecocery, to jest taki hit sprzedażowy, z tego co wiem, w Kosmetykomanii. Odkąd on się pojawił, to bardzo często był magazyn wyprzedany, może to już minęło. On jest taki biały, dość wydaje się grubo zmielony.
Bardzo przyjemnie pachnie, delikatnie, takim produktem pudrowym dla dzieci. I omiatam sobie nim buzię pędzlem z Malowanej i Boho Beauty. Uwielbiam ten pędzel, po prostu to jest najmilsze mizianie, jakie istnieje. I powiem wam, no gdybym dzisiaj nie miała tych nagrań w planie, to bym w ogóle nie robiła makijażu, bo dzisiaj moja twarz mi się podoba. Mam takie dni, kiedy, nie wiem, jestem niewyspana, mam wory pod oczami, bo mam jakieś koszmary i wtedy rano wyglądam też koszmarnie, po prostu adekwatnie. Muszę się schylić po paletę. Ale dzisiaj naprawdę moja buzia bez make-upu mi się podoba. I tak, jeszcze chciałam z wami chwilę pokadać. Nie! Użyjemy <laughs> nowej palety firmy Rimmel Mini Power Palette. Paleta, która ma w sobie produkt do ust, rozświetlacz i 4 cienie i ten najciemniejszy możemy używać jako bronzer. Także bring it on, zaraz zobaczymy. Dobra, co chciałam powiedzieć? A jeżeli chodzi o wygląd i kwestię noszenia albo nie noszenia makijażu, moim zdaniem to jest na maksa indywidualne. A wmawianie kobiecie, bo jest taka tendencja, że na pewno masz kompleksy i dlatego się malujesz. Co według Was znaczy słowo kompleks? Napiszcie mi proszę na dole. Jaka jest definicja kompleksu? Dla mnie kompleks to jest coś, czego absolutnie nie akceptujemy w sobie, co sprawia, że nasza samoocena zostaje zaniżona, co sprawia, że źle się czujemy, kiedy tę rzecz jakby uwydatniamy i tak dalej. A to, że ktoś, na przykład są laski, które nawet chodzą w pełnym makijażu na siłkę, czy to oznacza, że one mają kompleks, że są brzydkie bez make-upu? Może po prostu zwyczajnie lepiej się czują. Bez make-upu czują się średnio, a z makijażem czują się super. Nigdy nie zrozumiem takiego definiowania i też takiej w ogóle potrzeby wmawiania ludziom, o, ty to na pewno masz kompleks. A co cię to interesuje, nawet jeśli ktoś ma kompleks? Gdyby ktoś mnie zapytał, czy mam kompleksy, to na chwilę obecną nie mam żadnych kompleksów. Mimo że robię medycynę estetyczną, mimo że lubię się zmieniać, mimo że lubię doczepiać włosy, to jest kwestia mojego takiego, nie wiem, mojej wygody, mojej fanaberii. Ja pewne rzeczy robię dlatego, że mam taką fanaberię. Po prostu, nie dlatego, że mam kompleks, że Boże, teraz zdjęłam włosy i wyglądam ohydnie i nie wiem, zamykam kanał na YouTubie. Absolutnie nie mam czegoś takiego. Bardzo dobrze się na przykład czuję teraz w swoich włosach, ale w długich czuję się po prostu odrobinę lepiej. I jakby O to tutaj chodzi. Więc kochani, zachęcam Was do dyskusji w komentarzach na temat kompleksów. Czy macie kompleksy? Czy potraficie mówić o nich otwarcie? I tak dalej. Ja na przykład, no nie wiem, są rzeczy, które mi się mniej podobają, które mnie gdzieś tam nawet niekiedy wkurzają, jak na przykład to, że mam taką budowę anatomiczną, że mam wiecznie worki pod oczami, ale to nie sprawia, że ja patrzę na siebie i mówię, Boże, ale jestem ohydna. Ja patrzę na siebie i mówię, kurde, jesteś ładną, zadbaną kobietą z workami pod oczami. I te worki tego jakby nie zmieniają mojego postrzegania siebie. A cały czas dużo osób uważa, że jeżeli ktoś coś sobie zmienia, to dlatego, że ma kompleksy. A może ktoś ma po prostu za dużo hajsu i już nie wie, na co ma wydawać. Wiecie, no bo takich ludzi ja też znam, którzy nie mają jakichś specjalnych kompleksów, ale co chwilę chodzą na jakieś zabiegi i zmieniają w sobie różne rzeczy. To się nie nadaje na bronzer, on jest jednak za ciemny. I co? Bardzo delikatne są te cienie. Delikatnie napigmentowane. I po prostu robią sobie różne zabiegi, bo mają na to ochotę, no, mają za dużo kasy, czasami po prostu są tacy ciekawi. O, jakby to było, jakbym miała, nie wiem, większe to albo mniejsze tamto. Oczywiście jest mnóstwo ludzi, którzy mają kompleksy. Wystarczy pooglądać sobie takie programy telewizyjne, w których przychodzą ludzie tam do kliniki Ambroziaka czy gdzieś tam indziej i płaczą przed kamerą, że mają kompleks i ciężko im z tym żyć. Na przykład tego też nie rozumiem, bo jeżeli masz w swoim życiu rzecz, która naprawdę odbiera ci radość życia, która sprawia, że płaczesz przed kamerą, <laughs> że jest ci źle, że jesteś nieszczęśliwy, odczuwa to twoje otoczenie, to dlaczego tego wcześniej nie zmieniłaś? Kurczę, w tych czasach można płacić za różne usługi w systemie ratalnym i też często zauważam, że do takich programów przychodzą, wiem, że mam plamę, już to zmieniam, przychodzą osoby świetnie ubrane, osoby widać, że świadomie dbające o swój wygląd, takie, które mają jakiś tam zasób gotówki, no chyba że to tylko pozory, no bo różnie bywa, też z tym ocenianiem, prawda, po wyglądzie, ale tak naprawdę w tych czasach, przy tym ile kasy płacimy w ogóle na przykład za jedzenie w restauracjach i w ogóle, to medycyna estetyczna i chirurgia plastyczna, to już te ceny tak nie odstają. Wiecie, o co mi chodzi? No może sobie... I tak się rozgadałam, że mi wyszedł normalny make-up, a nie domowy. Sorry.
Znaczy normalny, no chyba nie jest aż taki mocny. Ale no nie wiem, moim zdaniem każdy ma swoje powody, a wrzucanie wszystkich do jednego wora z napisem kompleksy jest po prostu słabe i niedojrzałe i raczej świadczy o tym, że osoba, która tak pisze, troszeczkę ma ograniczony światopogląd. Moim zdaniem, jeżeli wy uważacie inaczej, to piszcie. A ja w tym czasie, jak wy będziecie pisać, nałożę sobie taki primer, to też jest nowość Max Factor False Lash Effect. I to jest baza pod tusz, która jest niebieska. I to jest ciekawe, bo ona jak się utleni, to ten kolor jakby znika. Zobaczcie, jak mi się teraz czoło marszczy, jak już mówimy o zabiegach. Nie można iść na botoks, a ja bardzo teraz przeciągnęłam, bardzo długo nie byłam u doktora, nie wiem ile, kurczę, z 10 miechów, może 8. I tak czekałam, no bo nie można chodzić często na botoks, żeby ten mięsień mógł pracować normalnie, bo można go osłabić i zrobić sobie krzywdę. Kurde, fajne te cienie, wam powiem. Naprawdę fajne są. Taki niby delikatny pigment, ale ładnie się blendują. Do takich codziennych makijaży spoko. Nałożymy sobie, ten palec jest czysty, ten produkt niby na usta. To jest jakiś taki złoty toper. Ej, on jest serio złoty. Fajnie wygląda. A jeszcze nałożony na jakąś pomadkę ciemniejszą. Na przykład na środek. Ale wiecie co? On jest dość tępy i... <laughs> Tępy jak ty, Lola. <laughs> Obawiam się, że będzie trochę usta wysuszał. Kiedyś miałam taką pomadkę przed laty, jak byłam studentką i jeździłam do Dublina na wakacje do pracy i tuż nałożę False Lash Effect Max Factor, to też jest nowość w pięknym opakowaniu. Bardzo fajny, wam powiem, lubię go bardzo. Chociaż mam problem z wytuszowaniem tutaj rzęs. Zaraz zobaczycie, jaki mi się efekt dziwny robi. Może ktoś mi coś poradzi. I słuchajcie, pamiętam, jak byłam pierwszy raz w Irlandii, że człowiek takie rzeczy zapamiętuje. I kupiłam sobie pomadkę Elizabeth Arden. Taką beżową ze złotym połyskiem. I ona właśnie dawała taki efekt piękny na ustach. Takiego subtelnego złotego połysku, a usta pod spodem były w kolorze nude. I teraz widzicie, tak naprawdę jedna warstwa tego tuszu już nam robi fajny efekt. On ma taką szczoteczkę z krótkimi tymi włoskami. You know. Ciekawe, jak moje dłonie wyglądają w kamerze. Pomazane po prostu masakrycznie.
Ale widzę, że tu niektóre pędzelki też nie są pierwszej świeżości. Już tydzień nie myte. Jestem ciekawa, dziewczyny, jak często myjecie pędzle. Ja raz w tygodniu w weekend. A że mamy <laughs> koniec tygodnia. Chociaż ja teraz ich bardzo rzadko używam. Dobra, bo prawda jest taka, że ten mój codzienny makijaż to jest krem BB, odrobina matu w postaci delikatnego pudru. Właśnie ten jęczmienny jest fajny. On jest taki bardzo leciutki i też ładnie, no ładnie wykańcza makijaż. I tusz na rzęsy i to wszystko. I oczywiście jak nagrywam film, to nie mogę wytuszować rzęs. Jeszcze powinnam tak jak kiedyś się malowało usta. <laughs> Kto to pamięta? Ciekawe, czy są na YouTubie laski, które jeszcze tego nie opanowały, bo ja powiem wam, że jak zaczynam nagrywać, to strasznie z tym walczyłam, żeby nie robić tego karpia. <laughs> Strasznie to wygląda, ale która z nas, dziewczyny, poza kamerą tego nie robi? Przyznawać się bez bicia. Więc tak, i to wspomnienie irlandzkie jeszcze na moich ustach. Tutaj mam jedną taką rzęskę. Muszę się trochę do was przybliżę. A ja w ogóle sobie lusterka nie włączyłam. Zobaczcie, jaka różnica. A nie, nie ma dużej różnicy. Tu mam taką rzęsę jakby złamaną. Nie mogę tego wytuszować normalnie. Ale powiem wam, że będę miała fajny makijaż do nagrania. Jeżeli któraś z was chodzi do pracy, ta paleta... Nie, szok, słuchajcie, szok i niedowierzanie, bo mam tutaj same produkty tak naprawdę drogeryjne. Większość to są nowości i dają radę. I teraz jeżeli chodzi o bronzer, to ja ostatnio ocieplam sobie buzię. Gdzie ty jesteś? Kurczę, gdzie ja go mam? Ja go chyba wyniosłam do studia. A, i chciałam wam pokazać fajny bronzer. Może tymi kulkami sobie zrobię. Z Avonu, skoro już mówimy o wspomnieniach. Dawno ich nie używałam. Ale one, nie wiecie, to nie są takie, że mają 5 lat. One mają może z pół roku. Kto pamięta te kulki? Mnie to wkurza, że jak byłam dzieckiem, znaczy wkurzało, i podbierałam te kulki mojej mamie i zawsze jak się tak pędzelkiem tutaj robiło i chciało się tak na szybko tę buzię ocieplić, to po prostu zawsze któraś ta kulka zostawała na pędzlu i spadała na przykład pod pralkę, się toczyła i trzeba było się głowić i wyginać, żeby to wyjąć, żeby nikt nie zauważył.
Że zostało to podgradzione. I właśnie, kolejna rzecz. Jak jestem mega blada, to się mega źle czuję. Wtedy nie mam kompleksu, ale po prostu czuję się taka chora. I tego typu produkty, które mają drobinki, mówię o produktach brązujących, sprawiają, że ta skóra nabiera blasku i jest bardzo ładnie buzia ocieplona, ale oczywiście ważne jest też to, jak nałożycie bronzer. Ja go sobie nakładam tutaj w literkę C, odrobina na nos, żeby go <laughs> wyszczuplić, no bo hello, no jak przyjdzie kurier, to wiecie, no wczoraj przyszedł listonosz i pyta mnie pani Aleksandra, a ja mówię, co pan mnie nie poznaje? A on, a faktycznie. I po chwili, no wie pan, nie mam makijażu. I chwila ciszy. <laughs> Ja tak mu się głupio zrobiło. No ale wiecie, no, żarty, żarty na narty. Hot Mama The Balm, jedyny chyba niedrogeryjny produkt tutaj, bo rozświetlacz sobie nałożymy z tej palety, bo tutaj nie ma różu. Więc tak. Ale tylko odrobina. Odrobina na moje pultynki. Nie nakładam na nos, bo to miał być codzienny, delikatny makijaż, ale tak się fajnie z wami gada. Tak mi się dobrze dzisiaj prowadzi ten monolog, że jakbym zrobiła prostszy makijaż, to już bym musiała dawno kończyć i co bym do siebie gadała albo do ściany. A tak to mam, jestem usprawiedliwiona. Dobra. I teraz zobaczmy ten rozświetlacz. Widzę, że on ma trochę chyba różowych tonów. Bardzo mały on jest, więc najlepiej... O, wiem, jaki pędzelek mały tu wejdzie. Ten od Zmalo. Gdzie ja go mam? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, mój pędzelku? Nie ma go tutaj. Pewnie jest w jakiejś kosmetyczce. Bo ja go lubię właśnie zabierać na wyjazdy. Bo Zmalo ma w swojej kolekcji taki pędzeleczek do rozświetlacza, który jest niestandardowo mały. I ja mam dość dużą twarz, więc jakby dla mnie on jest za mały, ale teraz by się przydał. O, jak fajnie. O, zamoczyłam w produkcie do ust. Fajnie wygląda taka buzia rozświetlona. I powiem wam tak, dzięki temu, że ten makijaż powstał na kremie BB, to praktycznie go nie czuję na mojej twarzy. Te złote usta wyglądają Aleksandra Złotousta. Oh yes. Wyglądają naprawdę ładnie, ale trochę czuję się sucho. Więc nakładam odrobinę takiej pomadki. Karla, nie wiem skąd ona jest, lip balm. Od kogoś ją dostałam kiedyś.
I tak sobie tu u mnie stoi, bo ładnie wygląda na toaletce. W każdym razie to jest mój makijaż, który poprawia humor, dodaje energii, sprawia, że lepiej po prostu się czuję. I rozświetlacz jest bardzo ładny, ale przerażająco mocny. Ja myślałam, że on będzie bardzo delikatny, bo zazwyczaj te palety drogeryjne są takie bardzo delikatne. No i cienie też fajnie wyglądają. O, jeszcze by mi się przydała jakaś mgiełka, ale mam chyba w łazience wszystkie, więc potem sobie może troszkę utrwalę. Także włosy zostawiam w taki kok. <laughs> Włosy w kok. Może zaraz je ułożę do kolejnego filmu, który mam dzisiaj do nagrania na poniedziałek. Mam nadzieję, kochani, że fajnie Wam się oglądało ten makijaż niespodziankę. Sama siebie zaskoczyłam, bo przecież miał być minimalistycznie, a wyszedł normalnie make-up do pracy. Na fajnym kremie BB <laughs> z dostępnymi produktami. Także mam nadzieję, że fajnie nam się też gada teraz w komentarzach na te wszystkie tematy przeze mnie poruszone i znudzonych ludzi, którzy przychodzą pokrytykować i kompleksów. Wy lubicie ze mną rozmawiać na takie trudniejsze tematy, ja z wami również, także mega się cieszę i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa! Wszystkiego dobrego i życzę wam samych zdrowych ludzi wokół.
I don't wanna lie, scared inside my mind. Heaven could be anywhere, heaven could be anywhere.